Co jeszcze nadaje się do kabaretu? Otóż młodzież. Pamiętam, jak byłem młodym chłopcem, zawsze z ust moich rodziców słyszałem jedno i to samo hasło. Ach, ta dzisiejsza młodzież! Mówię, o co im chodzi, ludzie kochani, że winko spróbuje, papieroska pociągnę, przecież nie to, że nauk, spróbować, zakosztować, robić sobie opinię, zdanie, pogląd. No. Na dziś sam jestem ojcem. Jak patrzę na tą dzisiejszą młodzież, to po prostu, no, też mówię to hasło. No i doszedłem do wniosku, że niezależnie w jakich latach żyjemy, to hasło jest i zawsze będzie aktualne. No bo chociażby weźmy sobie takiego ojca, powiedzmy z 1000 roku. Proszę spojrzeć. No czym my się różnimy, no? To ojciec, ja ojciec, no może jest kilka subtelnych różnic. Fryzura, tutaj widzę ala siostry Godlewskie. Natomiast jest jedna rzecz, która niewątpliwie nas łączy, mimo tylu dzielących nas lat. Otóż mamy dokładnie, ale tu uwierzcie mi Państwo, dokładnie takie same problemy z młodzieżą. Zresztą zobaczcie Państwo sami. Zapraszam!
A witajże, ojcze.
Witajże, synu.
Siema, nara.
A gdzie ty się wybierasz?
Co?
Gdzie ty idziesz?
Ty na chatówkę zawijam?
Coś ty na siebie włożył. Jak ty wyglądasz?
Ojciec, jest XI wiek. Tak się teraz nosi. Hello!
Ja ostatnio nie mam z tobą w ogóle kontaktu. Co się z tobą dzieje, Grzmisław?
Ale o co ci chodzi?
No co mi chodzi? Co mi chodzi?
No o co ci chodzi?
Co mi chodzi? To ostatnio non-stop grasz. O tych gier to cię mózg zlasuje. Non-stop wpatrzony w tą szachownicę. Byś wyszedł z kolegami w kamienie pokopał, z procy postrzelał.
Weź tą moją procę, to siara z kieszeni wyciągać.
Przecież 2 miesiące temu kupiłem ci nową procę.
Ale ty mi kupiłeś procę S8, a teraz już jest proca S10.
No i czym ona się różni?
S10 ma funkcję selfie.
Jakie selfie?
Ładujesz, odwracasz i w ryj.
Nie będzie żadnej nowej procy, Grzmisław.
To imię to też żeście mi dali takie z dużą dozą dziadowizny.
A jak on chciałby się nazywać, co?
Nie wiem, jakoś tak nowocześnie, światowo. Jarosław.
Jarosław.
Spadam.
Nie, nie skończyłem z tobą. Znalazłem pod twoim łóżkiem płaskorzeźbę. Z gołą babą. No nie dość, że goła, to płaska.
Możesz nie wchodzić do mojej izby, jak mnie nie ma na chacie?
A propos tej twojej izby. Kiedy w końcu zrobi tam porządek? To nie wejdę wiecznie bałagan. Zbroja rozpiżdżona, hełm pod stół wwalony, jeszcze na lewą stronę wywinięty.
Bo mi się z gaciami myli.
Halabarda gdzieś w rogu piźnięta. Ile razy mówiłem, halabarda ma stać w ganku. Ostatnio atak na wioskę był, wszyscy biegną bronić wioski, a ja głupek po domu halabardy szukam. Bo Grzmisław nie odstawił na miejsce. Pobiegłem jak debil z rurą od odkurzacza.
Jesteś debil, ty pobiegłeś jak debil.
Co ty tam mamroczesz pod nosem?
Ja mówię, że ja mam dosyć tego miejsca. Ja bym chciał wyjechać do stolicy, do Gniezna, a nie kiszę się na tej wsi zabitej dechami.
No a czego ci brakuje w Warszawie?
Już tylko w Sosnowcu jest gorzej. Coś jeszcze?
Podkradasz mi wieczorami konia ze stajni.
Ojeju, no.
Nie, ojeju, no, tylko przyjdź, jak człowiek zapytaj. Tato, mogę pożyczyć twojego konia? Możesz.
Tato, mogę pożyczyć twojego konia?
Nie możesz.
To sam widzisz.
I go tak nie żyłuj, biedny ostatnio żylaków dostał.
Bo go matka dosiadła.
Jak już jeździsz moim koniem północy, to mi go później zatankuj. A nie, ja wchodzę rano do stajni, patrzę, koń jęzor na brodzie, patrzę pod spód, wskazówka nawet nie drgnie.
Bo się na ciebie spojrzał.
No ledwo na oparach do wodopoju dojechałem. O, i to nie koniec niespodzianek od synka. Spadł śnieg i mi koń dupą na boki chodzi. Wyhamowałem, patrzę, łyse podkowy. Co? Robiło się koniem bączki pod karczmą. Na drugi raz do takich zabaw to sobie szmatki konia. Starszy jest. Bity był.
I jak hamuje, to nie trzyma płynów.
Ale po to wam kupiłem starego konia, żebyście go tłukli. A jak go zarżniecie, to się go odda na kabanosy do Sokołowa.
A może to nie ja jechałem?
A kto jechał?
Może mój brat?
Który?
Mścichuj?
No.
Wszystko na mnie?
Ale to ty teraz będziesz się mścichujem zasłaniał?
A to ty masz jakieś dowody?
Mam dowody, mam dowody.
To pokaż, proszę.
Ale ta dzisiejsza młodzież bez honoru, bez ambicji, roszczeniowa.
Strugaj kijek.
Proszę bardzo, oto twoje dowody.
Co?
Za szybko jechałeś, obraz ci strzelili.
Ja pierdzielę. To ja na koniu.
No ja na koniu, no nowe metody. Stawiają tam pod lasem na trójnogu sztalugę. Jak ktoś za szybko jedzie, to go malują. Przecież tam jest ograniczenie do 50 patatajów. A ty jechałeś?
70 patatajów.
No i to jest o 30 patatajów za dużo. Tak plus minus, prawda? Co widzisz, Grzmisław? Muszę cię ukarać.
Ojeju, znowu 10 batów?
I masz szczęście, gówniarzu, że nie przekroczyłeś 100 patatajów. By ci lejce zabrali, bo tam jest obszar zahacony.